Pierwsze moje kontakty są poprzez halę targową, poprzez Plac Imbramowski i wiele innych miejsc w Krakowie, ale nie tylko w Krakowie, ale w innych miejscach, gdzie spotykam tych Ormian.
To tam byśmy się umówili w gazecie czy tak.
Oni się jednak dobrze rozróżniają i wprost mnie zapytali, czy ja przypadkiem nie jestem Ormianinem z pochodzenia.
Napiszcie mi, jaki to jest ulica Krasickiego.
Natomiast moja mama miała taką zabawną sytuację pod halą targową, bo jedna z tych nowych Ormianek zapytała ją, a pani ile lat jest w Polsce?
Որն եմ նկարում կար։
A mama powiedziała, że 300, bo jej rodzina jest rzeczywiście 300 lat w Polsce. Bari Or. Bari Or Zaleski, ja nie wiem, czy mnie poznajecie, tak? Ja jestem księdzem ormiańskim. Witam. Barew dzez. <laughs> A wy długo jesteście tutaj w Polsce? Tak, kupę lat, tak? Ile? 5, 8?
Prawie 10 lat.
10 lat, to już bardzo dużo. Idziecie do polskich szkół chodzą, tak?
My gorzej rozmawiamy na przykład niż oni.
Tak, tak, tak. Oni tak, ja wiem. A ile może być Ormian w Krakowie, jak myślicie?
A teraz już mało. Teraz zostali te, którzy legalno już.
A legalnie są, tak?
Tak.
A reszta pojechała do innych krajów, czy
Nie, raczej do domu.
wrócili? Nowi Ormianie mają kompleks, dlatego że oni są wykształceni, bardzo często są to nauczyciele, lekarze, wojskowi, którzy czują się trochę upokorzeni tym, że z powodu biedy muszą w Polsce sprzedawać damską bieliznę, czy handlować starą odzieżą, czy pirackimi kasetami. Trzeba pamiętać, że Ormianie byli bardzo starym narodem i wysoko wykształconym. Oni przyjęli chrześcijaństwo jako pierwszy naród na świecie w 301 roku, a więc 1700 lat temu, i cieszyli się wielkim dorobkiem naukowym. Witam panią. Można?
Tak, niech będzie pochwalony.
Na wieki wieków.
Dzień dobry.
Bari Or po ormiańsku.
Bari Or.
To jest dzień dobry.
Co za gość. Aniołki.
No właśnie przyszedłem pani pomóc, tylko musi być anioł ormiański.
Bari Or. To kolor jakie?
Czerwony. Porządny czerwony, jak kardynałowie chodzą.
Ten jest dobry, nowa farba.
Chciałem się zapytać o pani babcię czy prababcię, która była Ormianką.
Nie no, podobno moja prababcia była Ormianką czystej krwi. Cała rodzina tam mieszkała na Kołomyi ze strony ojca.
Tak, to jest taka już kolonia bardzo stara ormiańska. No, tam oczywiście mieszkali Polacy i Rusini, i Żydzi.
Mhm.
No ale po pani to bardzo widać, to ormiańskie rysy.
No, to była... <laughs> Ja przez długi czas myślałam, że to był... Wszystkim mówiłam, że mój dziadek był Tatarem, ale to się okazuje, że to Ormianami byli.
Nie.
Ale potem się wszystko tak przemieszało, że już mi mało zostało z tego. Gdzie jest mój aniołek?
Nie wiem, czy pani wie, że jest dwoje światowych artystów Ormian. Pani Cher, tak, ona jest z domu Sarkisian, jest Ormianką, a Aznavour jest z emigracji, która po rzeziach W czasach tureckich uciekła do Francji, tam się schroniła.
I Aznavour. Aha.
No i on jest Ormianinem takim stuprocentowym, bo on angażuje się również w działalność charytatywną.
A ja się przyjaźnię z jedną czystej krwi Ormianką, która jest lekarzem neurologiem, mieszka w Korfantowie.
Mhm.
Wspaniała kobieta, bo oni są niezwykle wykształceni. Oni są z domów, ona jest z takiego domu, gdzie tak wszyscy grają na instrumentach, czytają poezję, malują.
Zdolni, tak.
To niezwykle tacy utalentowani ludzie, artyści. I mają taką tęsknotę w sobie, coś takiego niezwykłego.
No tak, bo to jest naród emigrantów, który jest zawsze pozbawiony tej swojej prawdziwej ojczyzny i tak.
Tak ona pokazywała mi zdjęcia swojego domu i płakała.
No niestety, tak jest. Ze względu na swój wygląd specyficzny, dzieci nieraz mi zwracały uwagę, że jestem Żydem czy Arabem i mnie to strasznie denerwowało. I zacząłem po prostu pytać. Ja jestem Ormianinem ze strony matki, pochodziła ze Stanisławowa i tam wszyscy mówili po polsku. Mój ojciec, który z kolei nie był Ormianinem, ale też pochodził z Kresów Wschodnich, no bardzo dużo mówił mi na temat Ormian, tradycji, w ogóle o Kresach jako o miejscu, gdzie stykały się różne kultury. Kultura polska, żydowska, ormiańska, rusińska, niemiecka. Więc ja od tej strony dużo wiedziałem i zawsze to odczuwałem jako taki konglomerat najróżniejszych narodowości i najróżniejszych wyznań. Kresy charakteryzowały się ogromnym patriotyzmem, bo tam trzeba było udowodnić tym, że się jest Polakiem. Więc dla mojego pokolenia Solidarność była takim ogromnym przeżyciem wolnościowym. Później oczywiście już jako kleryk, jako ksiądz, no zetknąłem się bezpośrednio z tą działalnością. Brałem udział też w strajku w Nowej Hucie. Byłem zatrzymywany, byłem tam pobity i tak dalej. Ja niechętnie do tego wracam, ale z drugiej strony też wtedy nikt się na tym tak nie kalkulował, że komuś coś tam zagraża, że jeden oberwał, drugi nie oberwał, tylko była wspólna sprawa. A angażując się w działalność na rzecz upośledzonych umysłowo, no dla mnie jest to realizacja ideałów solidarnościowych. No a co dzisiaj robicie? O, proszę bardzo. Wreszcie coś pożytecznego, bo tak to chyba same leniuchy tutaj siedzą, nie? Piękna Matka Boża, widzę, że szopka już na Boże Narodzenie. A ty, Jasiu, robisz szopkę? No to pięknie. A figurki? Na której pracowni robię? A, coś całkiem głos straciłeś dzisiaj, co?
Na rzemiosła
Na rzemiosło, tak? Mamy 1000 osób tutaj jako podopiecznych w tych 30 domach, 320 pracowników.
Przy prowadzeniu fundacji bardzo pomagają mi moje korzenie ormiańskie, bo z racji tego, że Ormianie są sprytni i znają się na finansach, no muszę powiedzieć, że ja tu przyszedłem jako normalny ksiądz zwykły i miałem opiekować się duchowo niepełnosprawnymi i budować kaplicę i być duszpasterzem tej wioski. Ale siła wydarzeń, rozwój fundacji bardzo gwałtowny, w tej chwili mamy 30 domów na terenie całej Polski, spowodował, że ja się zacząłem zajmować finansami. Więc to jest ogromna odpowiedzialność. No i ja tu zawsze liczę oczywiście na opiekę świętego brata Alberta, który jest duchowym patronem i staram się go naśladować. Ale z drugiej strony no, jestem wdzięczny mojej babci, że mając różnych kawalerów, a była różną, ponoć bardzo piękną kobietą jako młoda osoba, wybrała mojego dziadka Ormianina, no, który ją niestety porzucił później. I dzięki temu te geny ormiańskie przeszły na mnie po części, więc na pewno spotykając często Ormian w Polsce, także księży czy duchownych, no widzę, że oni się zajmują jednak handlem, zajmują się pieniędzmi, no mają tą żyłkę czy ten dar Boży w sobie. Ormianie mają poczucie ogromnej odrębności. Oni zawsze byli narodem emigrantów, trafiali do różnych narodów, ale nigdy nie mieli chyba kompleksów, bo nieraz byli po prostu lepiej wykształceni, lepiej przygotowani, słynęli przecież ze znajomości języków, byli tłumaczami, brali udział w poselstwach królewskich, więc oni wchodzili raczej jako no, wolni od swoich jakichś tam fobii czy kompleksów. Byli reprezentantami tej wyższej kultury. Marek, chciałem Ci przedstawić mojego kolegę, to jest kleryk Ernest Jesejan, jest z Baku w Azerbejdżanie, ale w 1988 roku jego rodzina musiała uciec przed prześladowaniami na Białorusi.
Bardzo.
Teraz jest w Polsce w seminarium księży Marianów w Lublinie.
Białoruś nie jest to kraj najlepszy teraz, to też.
No, ale tam dostali po prostu mieszkanie i pracę, a teraz mówi bardzo dobrze po polsku, jest na czwartym roku teologii. I chciałem Ernestowi jako Ormianinowi pokazać, że w Krakowie Ormianie byli od bardzo dawna.
Mój pierwszy przodek się pojawił na początku XVIII wieku, ale potem ja się wywodzę od Wincentego, który był oficerem zawodowym austriackim, zdezerterował do powstania, potem był skazany na śmierć, siedział na Wawelu i na mocy amnestii wyszedł. I wtedy prezydent Dietl Powierzył mu rolę założyciela straży, także pierwszej ochotniczej, potem zawodowej, a grubo później założono pogotowie, które też pradziadkowi podlegało. On był taką barwną bardzo postacią, bo no, lubiał się pojedynkować, no i ogólnie rzecz biorąc parę rzeczy lubiał ciekawych.
Marek, czy zachowały się jakieś zdjęcia twojego pradziadka, tego strażaka?
Zdjęć mam kilkanaście, z tym, że zamieściłem większość w historii rodziny, którą napisałem. No i tutaj Krieger w albumie zamieszcza nieprawdopodobnie ciekawe zdjęcia, no, strażaków, w tym pradziadka też, także on tutaj właśnie reprodukuje. No i tu różne takie dyplomy dostawał, prawda, bo to potem zresztą przywrócono mu też stopień oficerski. No a Krieger to się zajął bardzo, o tutaj jest, to zupełnie, o pradziadek jest tutaj też z szabli.
Tak.
No a tutaj ci strażacy w takich jakichś kombinezonach, jak kosmonauci są przebierani, także.
Ja szukałem teraz historii kilku rodzin ormiańskich w Krakowie i muszę powiedzieć, że ku swojemu zaskoczeniu znalazłem, że już w 1706 roku królem kurkowym w Krakowie był jeden Ormianin. Natomiast chyba taki najbardziej znany Ormianin, ksiądz, który się przewinął przez Kraków, to był Karol Antoniewicz. On był autorem wielu pieśni religijnych, na przykład Chwalcie łąki umajone czy W krzyżu cierpienie. Natomiast no, chyba najwięcej tych Ormian dopiero w XIX wieku napłynęło, wtedy kiedy w czasu zaborów austriackich.
No, mój przodek przybył do Lwowa w XVII wieku, na początku XVII wieku i ja, no, już mamy w XVII wieku szlachectwo, prawda, polskie, więc bardzo szybko weszli w rodziny, no, spolonizowane, bo proces polonizacji postępował dość szybko.
Resite Shamsuhamar Janis Dusgukaki Samar. Resite Shamsuhamar Janis Dusgukaki Samar. Michitunis Oske Kamar, Oske Kamar. Chikakizine man, chikakizine man, kizen man, kizen man,
Ciągle pojawiały się problemy, kto będzie się opiekował tym obrządkiem. I dopiero tak na dobrą sprawę na początku seminarium, kiedy mieliśmy rozmowy z ówczesnym arcybiskupem Krakowa, czyli Karolem Wojtyłą, on był pierwszym, który tak mi wyraźnie przypomniał te korzenie ormiańskie, mówiąc o potrzebie istnienia kościoła ormiańskiego. Natomiast ja, wstępując do seminarium, w ogóle o tej sprawie nie myślałem. Traktowałem to jako ciekawostkę rodzinną, a nie rzecz, którą bym się interesował. I dopiero 3 lata temu, tuż przed wizytą Ojca Świętego w Armenii, prymas Polski zwrócił się z taką prośbą, czy bym nie podjął jeszcze dodatkowo opieki nad Ormianami tutaj na terenie Krakowa. Ja się na to zgodziłem, no i zacząłem po prostu sam, już mając 40 parę lat, uczyć się języka, liturgii, wszystko jakby zaczynać od nowa. Հանուն Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյ Սրբո։ Amen. Եւ վասն Սուրբ Հոգու Աստվածածնի Տեր ընկալ զհաչանես մեր եցոքես զմեզ։
Միածին Որդի եւ անդ Աստված եւ անմահ էություն, որ մարձարեր մարմնանալ։
Po Soborze Watykańskim II do liturgii ormiańskiej wprowadza się język danego kraju, gdzie Ormianie mieszkają. Dlatego ja wprowadzam język polski, żeby rozumieli i nowi Ormianie, i starzy Ormianie. I taka jest naturalna kolej rzeczy, że obok języka liturgicznego, który jest niezrozumiały dla nikogo już, będzie wprowadzany język narodowy, różne języki narodowe, ale układ liturgii pozostaje liturgią ormiańską, szaty liturgiczne, cały kalendarz, zwyczaje, to wszystko jest jednak odrębnością. Może nowa i stara emigracja nie potrafi śpiewać Hajmer, Ojcze Nasz, natomiast odmawiać potrafi. Może nic więcej poza tym Hajmer i Hachahutiuna Menecun, czyli Pan z wami, odpowiedzi tego typu.
Սուրբ Աստված, Սուրբ եւ
Nowi Ormianie nasiąkają od Polaków, od starych Ormian, choćby religijnością. I to, że ja ostatnio chrzczę bardzo dużo ludzi dorosłych, albo tak jak ostatnio dzieci mających po 14-15 lat, które dopiero teraz samodzielnie dochodzą do tego, że chcą być ochrzczone, to świadczy o tym, że te obyczaje i elementy religijne jednak do nich nasiąkają. I myślę, że wcześniej czy później ta grupa się bardzo zasymiluje i przejmie zwyczaje. Ale z drugiej strony wiele jest takich elementów, które oni tutaj przenoszą i ja staram się te elementy do liturgii wprowadzać.
Barev dzez, Bari Jereko, aleśmy widzę dobrze trafili na szaszłyki. Bari Jereko, Barev dzez, Barev dzez, Barev dzez. Hajk, o, tego to chrzciłem. Kiedy to było? Rok temu? Do której ty klasy chodzisz teraz?
Do czwartej.
Do czwartej. Na pewno jesteś wzorowy uczeń, tak?
Nie powiedziałem.
No jak to? Ormianin musi być wzorowy, zdolny. <laughs> A jak długo jesteście w Polsce?
O, mało, 12 lat.
A 12 lat mało? <laughs>
No on mówi, to ojczyzna moja już tu jest.
A no tu ojczyzna, no właśnie, to jest ważne bardzo. A ciasta widzę własne pieczecie, tak?
No to tak, to...
No bo teraz jest tutaj w Krakowie taka możliwość otwarcia cukierni ormiańskiej.
No mówili coś tam, nie, no.
No mówiłem, no jest to aktualne dalej.
A to tam jest aktualnie, tam jest sobota.
Aktualne, musielibyśmy się umówić.
Na spokojnie pogadać.
W Krakowie jest teraz specyficzna sytuacja, bo są dwie emigracje. Ja staram się być łącznikiem między jedną emigracją a drugą, to znaczy emigracją całkowicie już spolonizowaną, pochodzącą z Lwowa, Stanisławowa czy z Brzeżan, a tą nową emigracją, która napływa do nas od 12 czy 13 lat. I nigdy nie robię różnicy między jednymi a drugimi. Co więcej, uważam, że wzajemnie oni się mogą uczyć. Stara emigracja na pewno powinna poprzez nową przypominać sobie zwyczaje. Ja świadomie wprowadzam do liturgii elementy ormiańskie, te, które są od nowej emigracji przejęte, zwyczaje, kalendarz ormiański. Natomiast nowa emigracja może się uczyć od starej tej właśnie miłości ojczyzny Polski, traktowania Polski jako drugą ojczyznę.